Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Tribal Games i witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator dwadzieścia dwa. Jak widać, będziemy tutaj kontynuowali nasze prace wydobywcze, wykopkowe, a dokładnie mówiąc kopiemy tutaj buraki cukrowe. Jak też widać, za chwileczkę będziemy mieli tutaj pełen zasobnik z burakami. No i tutaj kolejna kwestia, my oczywiście kontynuujemy poprzednie wydobycie tego buraka, czyli kontynuujemy tutaj tak naprawdę poprzedni odcineczek. Dużo nam nie zostało, bo zostało nam naprawdę bardzo niewiele, jeśli chodzi o pola. Jak się nie mylę, po tym polu zostało nam chyba jeszcze jedno pole, albo i może dwa. Jakby nie patrząc, jeszcze mamy dwa pola, takie gdzie te buraki jeszcze no nie są gotowe do zbioru, czyli musimy tutaj poczekać do drugiej połowy października. No i tutaj to też jest dla mnie takie no mocno dosyć uciążliwe, chociażby z tego względu, że sam wynajem tego sprzętu no kosztował mnie kupę kasy, no i no będzie to bolało, na pewno będzie to bolało, jeśli chodzi o ponowne wynajęcie sprzętu, gdzie będziemy musieli w drugiej połowie października tak naprawdę wydobyć tą resztę. No ale no cóż, nie ma innego wyjścia, chociażbym wolał przeznaczyć tutaj dwie godziny robocze na wydobycie tego faktycznie buraka i mieć to zapewnione. A, mamy fulla, no. Się też narobiło. Dobra, gdzie ten burak rozładowujemy? Myślę, że sobie go gdzieś tutaj <laughs> rozładujemy. Pewnie może być nawet na środku, mi to nie przeszkadza, może być gdziekolwiek, byle był.
Mm, dobra, gdzie to tutaj sobie zrzucimy, no ale pierwszy zasobnik to jest taki konkretny zasobnik, czterdzieści pięć tysięcy, jakby nie patrząc, bo jednak no to jest najwię-, najwięcej, mm, największe pole, no też nie jest jakieś duże pole tak naprawdę, mamy większe pola, ale w sumie no tyle ile się udało tutaj zebrać, to się udało zebrać, no i jestem tak mega zadowolony, że jeszcze troszkę tego buraka tutaj możemy sobie zebrać. Okej. Lecimy po resztę towaru. No nie ma dużo, to jest takie teraz bardzo uciążliwe, jeśli chodzi o nawracanie, tak? No te pola są ogólnie takie dosyć małe. Okej, tu sobie drugie światło włączymy. No i myślę, że tak sobie właśnie to przejedziemy na tej zasadzie, że przód, tył. Ponieważ nie ma większego sensu. Nie ma większego sensu, żeby tutaj nawracać, tym bardziej, że więcej <laughs> czasu byśmy stracili na te wszystkie nawracania. Mhm. Wyłączymy za sprzęt, dzięki czemu będziemy mogli szybciej się poruszać. Tutaj jeden buraczek został, ale dało nam trzy litry z jednego takiego buraczka. To też dobrze. Czyli całkiem sporo nam daje yy, tych buraków. No już trzy dwieście, bardzo ładny wynik.
No, dużo nie brakowało, żeby całe pole zmieścić. Bo trzy i pół tysiąca e, większy zasobnik i byśmy tutaj sobie całe pole zmieścili. E, dobra, czyli mamy tak, tutaj sobie to wyładowujemy teraz, tylko bliżej podjedziemy. Nie robić tutaj jakiegoś dużego zamętu. Ciach, wyrzucamy. Jest, burak jest zrzucony. Dobra, teraz tak, mamy tutaj jeszcze no, dwa pola niedojrzałe na pewno są. Oj, tu jeszcze osiemdziesiąt pięć jest chyba jedno z największych pól, jakie posiadamy. To zrobiliśmy w pierwszej kolejności. Zobaczymy zresztą właśnie po wzrostach, jak to wygląda. A tu jeszcze rośnie, czyli trzy jeszcze nam rosną. Tak, cztery nam rosną. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery pola nam rosną. Yy, tak, gotowe do zbioru. Czternastka też jest nasza. Yy, usuń łęciny, czyli czternastka nam tutaj pozostała i wtedy nam raz, dwa, trzy, cztery pola jeszcze zostaną. Raz, dwa, trzy dopiero objechaliśmy. Yy, czyli jeszcze pole numer czternaście tutaj nam zostaje. Czyli w sumie jeszcze cztery pola nam tutaj pozostają yy, i to nie takie wcale małe, jeśli o to chodzi, bo to jedne tak naprawdę z większych pól. No kurka fele, no on mnie tam podbiło. No nie spodziewałem się, że mm, tak mi tutaj to zostało. Czyli to będzie temat na drugą połowę, drugą połowę tak naprawdę tego października, czyli jednak ten sprzęt jeszcze tam będzie się opłacał wynająć. No ale to jeszcze, kurczę, dużo pracy przed nami, jakby nie patrząc. Co dalej? Tak, lecimy sobie na pewno na tą czternastkę, lecimy na tą czternastkę. Tutaj dużo pracy raczej nie powinno być, aczkolwiek to się okaże dopiero, gdy zejdziemy sobie na pole. No pole nie jest jakieś tam wybitnie duże, ale głównie może chodzić o to, że jednak jest małe pole i będzie trzeba naprawdę bardzo dużo tutaj sobie nawracać. Może być bardzo uciążliwe. Zobaczmy, ile tutaj mamy. trzydzieści siedem, zero przecinek trzydzieści siedem hektara. No nie ma dużo, no ale też kurczę, pole jest skomplikowane. No tak, no nie ma co w ogóle czekać, no kurczę, no musimy wchodzić z tym sprzętem, bo jak nie my, to kto, nie? Nie my zaczniemy tego wybierać, to kto nam za nas to wybierze?
Także mamy, mamy tutaj całkiem sporo właśnie tych buraków. Jestem w ogóle ciekawy, czy my w ogóle coś na tym zarobimy. Już nie wliczając, kurczę, kupna tych ziemi, no bo faktycznie tych ziemi tutaj bardzo dużo kupiliśmy. Ale i sprzęt też został tutaj wynajęty. Jeszcze nie wiem, czy nie będzie potrzebna oczyszczarka, żeby to załadować. Chyba że coś innego tam sobie wykombinujemy w własnym zakresie po prostu. No ale to zobaczymy jeszcze. Na razie, na razie zróbmy to, co mamy do zrobienia i będziemy za chwilę się tak naprawdę dopiero mogli martwić. Co i jak. Mhm, dobrze, no tak sobie pomalutku wybieramy, wybieramy. Teren też nam to zbytnio nie pozwala jednak. Malutkie, malutkie wybieranie. Myślę, że sobie tutaj śmiało poradzimy. Pewnie, załagodziliśmy tutaj całą sytuację.
dwadzieścia procent po jednym okrążeniu, ale to, to jedno okrążenie to troszkę takie e, tak naprawdę mocno naciągane, ponieważ tam też taki ostry łuk e, był kilkakrotnie zbierany. Żeby było po prostu dla nas tam troszkę łatwiej. Żeby tam się z zakrętem wyrobić. O tym właśnie mówimy. Myślę, że ponownie możemy sobie to cofnąć. Ponownie tutaj tak zakręt mocniej ściąć. Tu tak samo sobie zrobimy. Będzie po prostu dla nas w przyszłości wygodniej. trzydzieści siedem procent. Ja dopiero tutaj zaczynam trzecie okrążenie. Że naprawdę bardzo dużo pracy tutaj jeszcze przed nami. Okay, pojedziemy sobie już tak. No mnie ta trawa, skąd ona się tutaj wzięła w ogóle? Przecież kurczę, ja tutaj nic nie robiłem. Poza tym przed chwilą te pola były przez nas zakupione, dlatego też troszkę jest to wszystko yy, dziwne, skąd te hałdy tutaj trawy się wzięły. No i to jest tam taka sprawa, do, myślę, że do wyjaśnienia. pięćdziesiąt procent w zasobniku. Yy, nie no, stuwa? Kurczę, żeby stuwa była z tego? sto procent? No kurde, no dwa razy nie mówić, nie? Wszystko jest możliwe.
Hmm. Z łukiem się już nie wyrabiamy. Ale no cóż, nie ma co się dziwić, jest kurczę y, ogromny sprzęt. Ma tutaj ograniczoną y, skrętność, ale nadrabia tym, że ma te dwie tylne osi skrętne. Jakby nie patrzeć, jeśli to byłaby oś skrętna tylna, y, to myślę, że spokojnie właśnie byśmy się tutaj dali radę złamać, żeby tyle taki manewr wykonać. No ale no cóż, no nie, nie w tym modelu. Są oczywiście inne modele, które na to pozwalają, ale z tego co wiem, w tym właśnie farmingu jest niedostępny. Kurczę, ciężko, ciężko dookoła już raczej jeździć za bardzo, no nie ma chyba co. Jakby było, to nie wiem, czy jest sens. siedemdziesiąt procent, ale kurczę, tak dopiero teraz przyglądam się, jakie to ma spalanie. Nawet dwieście litrów, ponad dwieście litrów na godzinę w takim pełnym obciążeniu. Że nie mało, nie mało. I pod górkę, tak? Nie, no tak siedemdziesiąt litrów, no sto litrów, czyli nie jakoś tam wybitnie dużo. Ale pod tą górę jednak gdzieś tam jak się tyraliśmy, to jednak było dużo.
dwieście pięćdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt, nawet gdzieś tam można było <laughs> zaobserwować sobie, e, aktualne spalanie chwilowe. Mówiłem, nie mało, jeśli chodzi o to spalanie. osiemdziesiąt procent. No, robi się ciekawie, ale raczej powinniśmy zmieścić się. No dużo nie pozostało. Tak jak mówiłem, w tym wszystkim <laughs> najdłużej, e, trwa właśnie, e, zawracanie tym sprzętem. Też jest naprawdę bardzo uciążliwe, więc jeśli jednak, e, będziemy sobie cofać, to myślę, że to i tak to samo wychodzi. Tyle, że nie musimy tyle się, e, namanewrować. W sumie chyba jest szybciej wyłączyć jak... No właśnie, przynajmniej możemy z większą prędkością jeździć. osiemdziesiąt pięć, piętnaście procent. No tak kurczę, na styk, na styk. Albo na styk, albo kurczę będzie troszkę brakowało miejsca. Teraz wszystko się może okazać. Dużo nie potrzeba.
Mieścimy się na spokojnie, to już jest w stu procentach pewne. Więcej nam nie potrzeba. No i dobrze, mamy to. Otwieramy tutaj nasz wsyp, wyładunek, wyładowujemy to w tym miejscu, a co tam? Nie przeszkadza nam to, niech sobie tutaj to leżakuje. Kolejne tony buraka cukrowego. Tak sobie zobaczymy jeszcze, jak to wygląda ze sprzedażą takiego buraka cukrowego. Mianowicie chodzi tutaj o tonaż. Przykładowo gdzieś tam mieliśmy trzydzieści parę, trzydzieści, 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 no to mamy około sto dwadzieścia ton buraka. No niedużo, nie? Około stu dwudziestu na pewno tych ton buraka mamy, może nawet i więcej. Więc myślę, że możemy to sobie przebadać, sprawdzić, jak to będzie wyglądało. sto dwadzieścia, tak trzeba liczyć, bo nigdzie my tutaj nie mamy buraka cukrowego zmagazynowanego, więc nie ma. Ale jeśli chodzi o burak cukrowy, to najwięcej jest, yy, no właśnie, niewiele, niewiele. Tak szacujemy, że sto dwadzieścia, sto trzydzieści ton, liczymy sto trzydzieści, niech będzie. sto trzydzieści ton i tutaj najwięcej, jakbyśmy chcieli sprzedać, osada dwieście trzydzieści osiem, czyli razy dwieście trzydzieści osiem mamy trzydzieści tysięcy. Zarobilibyśmy na tym trzydzieści tysięcy, ale ten sprzęt nas więcej kosztował niż to, co tutaj teraz mielibyśmy na tym zarobić. Jest masakra. Jest dosłownie masakra, jeśli chodzi o te zyski.
Zdrabniacz buraków cukrowych. No tutaj by było to troszkę lepiej, ale jeszcze nie to. Trzcina cukrowa, no też tak samo mniej więcej, ale jest jeszcze opcja. Patrzymy, szukamy cukier. dziewięćset osiemnaście na przykład. Jakbyśmy chcieli sprzedać. No to już jest ładnie. dziewięćset osiemnaście, dziewięćset siedemnaście za tysiąc. Chyba byłoby to lepiej. Teraz ile potrzebujemy buraka, żeby zrobić tysiąc... Yy, tak. Ile potrzebujemy buraka, żeby zrobić tysiąc cukru? No to jest drugie pytanie. Na to pytanie postaram się odpowiedzieć oczywiście w następnym odcineczku. Postaram się zakupić sobie tutaj fabrykę, cukrownię i będziemy wytwarzać cukier z buraka cukrowego. A póki co ja się z wami żegnam i mówię wam cześć, czołem.